Zastanawiasz się, jaki laptop odnowiony wybrać? W tym filmie pokażę Ci, jak dopasować sprzęt idealnie do Twoich potrzeb bez przepłacania. Laptopy odnowione to inteligentny wybór, oferujący wysoką jakość w przystępnej cenie, idealny dla każdego, kto szuka niezawodnego sprzętu. Na początku zastanów się, do czego używasz laptopa, pracy biurowej, nauki, grafiki, gier czy przeglądania internetu. Twoje codzienne zadania determinują, jakie parametry są dla Ciebie kluczowe. Czy potrzebujesz mocy obliczeniowej, czy raczej długiego czasu pracy na baterii? Dla grafików i graczy priorytetem będzie wydajna karta graficzna i duża ilość pamięci RAM, natomiast dla użytkowników domowych wystarczą podstawowe specyfikacje. Zdefiniowanie swoich potrzeb to pierwszy i najważniejszy krok do znalezienia idealnego laptopa odnowionego, który posłuży Ci przez lata. Teraz przejdźmy do kluczowych parametrów, które decydują o wydajności każdego laptopa, zarówno nowego, jak i odnowionego. Procesor, czyli C P U, to mózg komputera. Do podstawowych zadań wystarczy Intel Core i trzy lub A M D Ryzen trzy, ale dla większej wydajności szukaj i pięć, Ryzen pięć lub i siedem, Ryzen siedem. Pamięć RAM to miejsce, gdzie komputer przechowuje dane, nad którymi aktualnie pracuje. osiem gigabajtów RAM to minimum dla płynnej pracy, a szesnaście gigabajtów to standard dla profesjonalistów i graczy. Dysk twardy to magazyn na Twoje pliki. Dysk S S D, Solid State Drive, jest znacznie szybszy od tradycyjnego H D D, Hard Disk Drive, co przekłada się na błyskawiczne uruchamianie systemu i aplikacji. Wybór S S D to inwestycja w komfort pracy, nawet jeśli oznacza mniejszą pojemność za tę samą cenę. Zawsze możesz uzupełnić ją zewnętrznym dyskiem. Rozmiar ekranu to kwestia osobistych preferencji i mobilności. Od trzynastu do czternastu cali to idealny kompromis między przenośnością a komfortem pracy. Większe ekrany, piętnaście, siedemnaście cali, oferują więcej przestrzeni roboczej, co jest korzystne dla grafików, montażystów wideo czy graczy, ale kosztem wagi i rozmiaru. W laptopach odnowionych klasy biznesowej znajdziesz wydajność, jakiej nie mają nowe modele w tej cenie. Te urządzenia są projektowane z myślą o trwałości i niezawodności, co czyni je doskonałym wyborem na lata. Teraz, gdy znasz już podstawowe parametry, dowiedzmy się, jak rozpoznać prawdziwą jakość wśród laptopów odnowionych. Zwróć uwagę na klasę sprzętu A, A minus, B. Klasa A oznacza sprzęt w idealnym stanie wizualnym i technicznym, praktycznie jak nowy. Klasa A minus to minimalne ślady użytkowania, które nie wpływają na funkcjonalność, a klasa B to widoczne, ale akceptowalne defekty estetyczne. Wybieraj sklepy, które oferują gwarancje i testy jakości, jak FreshComp. To świadczy o ich zaufaniu do oferowanego sprzętu.
Solidny sprzedawca zapewni Ci spokój ducha, oferując wsparcie posprzedażowe i możliwość zwrotu, jeśli sprzęt nie spełni Twoich oczekiwań. Proces odnawiania obejmuje dokładne czyszczenie, wymianę zużytych komponentów i rygorystyczne testy, aby zapewnić pełną sprawność. To właśnie te etapy sprawiają, że laptop odnowiony to nie to samo co używany, to sprzęt przywrócony do pełnej świetności. Przejdźmy teraz do kilku sprytnych wskazówek, które pomogą Ci dokonać najlepszego zakupu. Porównuj ceny, ale też stan techniczny i warunki gwarancji. Najniższa cena nie zawsze oznacza najlepszy wybór. Laptop odnowiony nie oznacza zużyty, to świadomy wybór, który łączy oszczędność z dbałością o środowisko. Zawsze czytaj opinie innych klientów i szukaj sprzedawców z ugruntowaną pozycją na rynku, którzy cieszą się dobrą reputacją. Nie bój się zadawać pytań sprzedawcy. Dobry sklep chętnie udzieli Ci wszelkich informacji i rozwieje wątpliwości. Kupując laptopa odnowionego, zyskujesz wydajność, oszczędność i spokój ducha. To inwestycja, która procentuje, oferując niezawodny sprzęt bez nadwyrażania budżetu. Sprawdź FreshComp i znajdź sprzęt, który naprawdę działa z głową. FreshComp – technologia odnowiona, jakość premium. Subskrybuj kanał FreshComp, aby otrzymywać więcej porad i nowości ze świata technologii.